Koniec.
Jest! Siemano! Z tej strony Mafia i witam was w C S-ie, tak? Dzisiaj pogram sobie na cheatach. Tak, tak jak wam prezentowałem tego ser ten serwer. Tak, dzisiaj jest ze mną kolega.
Sirka, Sir Ananas.
No siema. Tak, dzisiaj, tak, tak, to jest, będzie taki trochę dłuższy odcinek, jakieś dziesięć piętnaście minut. Taki dzisiaj, mm, tak, zaprezentujemy wam kolegi Aima, zobaczycie, same banie będzie walił. A ja zaprezentuję wam tego OpenGL-a, którego, z którym już grałem. No i to będzie tak. Pogramy. Zabił cię.
Tak.
On cię zabił.
Czekaj, bo ja mam na starym niku.
Tak widzicie? Włącza się go F jeden, dam wam link do pobrania. Pogramy sobie. Żeby... Mm, będzie też link do I P, znaczy będzie też. Będzie też link, tak sobie tutaj tylko zmienił, bo...
E, za tobą, za tobą.
Co za nim? Siema. Są tam lamusy. Ja, ja ich widzę. Na moim OpenGL-u tam jest.
Oho, ho.
Wow.
Ty, ole ham, osiemnaście H P mam. Też ma, ma widać.
Tutaj idzie! Fuck, nie widziałeś go?
Dobra, ej, koniec.
A ty nie masz tego OpenGL-a, co ja ci dawałem?
Nie ma. Nie mam go.
Mów głośniej, bo cię wiesz, może, może być cię nie słychać. Ja specjalnie mówię głośniej, żeby mnie było słychać dobrze, idziesz?
Ja ci powiem, że nie mam tego OpenGL-a, bo zapomniałem właśnie sobie go potem wrzucę.
To, to później my będziemy normalnie. LOL, ale lamus. Kacipeczka.
Co tak pika?
Nie wiem, nie umiem. I do...
Nie wiem.
Ten chuj ma aima.
Ej, no jak on kampi? Weź, zabił mnie przez ten kontener.
Dobra, nie, dobra, teraz my też skanujemy, oni mogą, to my też możemy, człowieku. Tak.
Dobra, odpalam W H, bo ja mam takiego paka, że mam aima, W H i T P.
Dobrze, dobrze, odpalaj, odpalaj, bo lamusy, tak? Yy, dobrze, dobrze, dob-, dobrze robisz, dobrze robisz.
Koniec nie będzie. Chyba będą sobie skanować przez ten paka bania. Aj, lamo.
Masz. I, ja walnąłem banie.
O ty.
Cieszysz się? To było... Ten kij było dla ciebie i dla moich widzów, których jeszcze nie mam.
Przepraszam. Wiem, że któryś z nich zawsze kampi na respie.
Tak, to ja...
Ej, coś mi kurde puka.
No to ja, ja, nie, ja nie wiem, co ci puka, ale chyba na nagraniu tego nie będzie słychać. Wątpię, wątpię, żeby było to słychać.
Oby.
Chodź, idziemy. Koksimy.
Chodź tędy teraz do góry.
Odcinki będą często z T S A, bo lubimy grać w T S A. Nie powiem.
O, może z Minecrafta jeszcze coś dzisiaj wrzucimy.
Może, jeśli ogarnę program.
Z mojego serwera.
Się boję. O fuck, spadłem!
O kur... Żyjesz?
Pedał. Jest tutaj jakiś lamus.
Ej, ja kurde sześćdziesiąt H P mam, no.
O, ej, lol! Tego kaktus u góry kampi.
Ej, ej, no weź, jaki lamos.
Ej, ja go, ja go szczerze nie widziałem, a ty?
Zabrał. Ja też.
Nawet, nawet w moim W H. Powiem wam, że, że to W H może nie jest takie dokładne, ale jest, powiem wam tyle, że jest niewykrywalne. Na żadnym serwerze wam nie zarzucą, że macie W H.
Nie będzie wam skakał ping, ping po dwieście, tylko tak normalnie.
Właśnie, tylko macie normalny ping, tak jak my mamy.
Po jaki ten ping, po jaki Karol ma ping, po trzysta mu ładuje.
Karol. No właśnie widziałem ten Karol, nie?
No.
Kurde, nie kupiłem to flash. Granata.
A może w kolejnym odcinku damy wam linka do mojego aima, w którym, ja powiem wam, fajnie się gra.
O, o fuck, osiem H P. osiem H P.
<coughs> Kurwa, ja jestem taki chory.
Ej, nie, nie.
Nie wiem, czy jutro do szkoły pójdę.
Ej, ej. Ja się boję. Ja się boję.
Czy ja ofnąłem aima? A tak, ja ofnąłem aima, ja się dziwię, czemu mi buły nie siadają.
Lamusie, włączaj jedno.
Ty uważaj, bo on tam... Ten.
Gdzie on jest?
Ty, Jokoloma. Ło, dobra, dostał.
O, ładnie. No właśnie, i teraz może go.
Chodził po drabince. Kolejny.
Bania.
Bania.
No i widzicie, ten aim jest przydobry, więc sobie y, też go pobiorę. I, i na, w następnym odcinku wam zaprezentujemy tego aima właśnie.
Dzisiaj ci rzucę ci dzisiaj link. Dzisiaj ci linka rzucę.
Spoko. I, i dzisiaj może, dzisiaj może jeszcze coś nagramy. Będę musiał to zrenderować jeszcze wrócić.
Ej, ty kurde, bo ja wiesz co? Jak wciskam V, to mam menu dwa. Powinienem mieć menu, nie wiem czemu tak mam.
O, hej, chodź tutaj, bo tutaj dwóch jest lamusów.
Gdzie?
Tutaj z mojej strony.
Ty poczekaj no, bo ja... Poczekaj no.
Bania.
A drugi? On i tak będzie słyszał, poczekaj. Bo on stoi na tym.
Bania. I bania, trzy banie. <laughs>
Masz ode mnie bania.
Trzy banie. <laughs> Trzy banie, widzicie to? Trzeba mieć coś cela. Ja, ja jestem lamcią, wiem. Gram na cheatach, tak, tak. Ale jeszcze zaprezentujemy wam tego aima. Nie, tak, nawet dobrze gram tego aima. Ale też wam zaprezentujemy aima. I będzie ładnie, będzie fajnie.
O dobra, idą tutaj na A.
O fuck, kole... Rzucił mi granata, lol.
Ja mam odporność na flesze, że wciskam sobie F trzy, no nie? I flesze.
Ej, lol! Ale cheaterzy!
Ej!
Albo skanowali, albo mają cheaty, serio.
Czekaj, tu jeden już schodzi. On mnie... Ej, widać to, że on mnie widzi. Lamos. Myślisz, że tego nie widać, tego jego W H. Ej, mafia, to ty tutaj?
Fuck! No. Fuck, ja miałem tylko osiem H P.
Masz! Patrz, widziałeś?
Dajesz ananas, ciśniesz i.
A
<laughs> Ananas.
ten kurde Zenek jakiś tam to.
Ej, oraj się.
Pa jak ciśnie ich, pa.
No to co ty tego aima nie masz? Tylko mnie będziesz musiał na nim...
Diglem teraz, pa, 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 co daje chłop.
No, dobry. Ło, ładnie. Ła- ładnie ich ciśnie. Sporo ma jeszcze H P, żeby ich zabić.
O, trzeba.
dziewiętnaście, a nie, teraz mniej. Je jedna dobrze. Oj.
Ale skan, ło.
Ale nie, to, to możliwe, że skanował. No, no nie.
O kurde.
Ale mu się fartało, że jeszcze tą pakę podłożył, więcej killów ma. No już, nie, nadal jestem pierwszy, lol.
Kaktus.
Trolling.
Ty E X, tu jest admin teraz, to się oraj.
Tak?
Ten w, u nas jest E H X, to jest admin.
Skąd wiesz?
Bo zbanował przed chwilą, admin H X zbanował na pięć minut tego takiego Żydziora.
Ale, ale spokojnie, on nas tutaj nie obczai, kolego.
Nie. O, Zenek laptop. Zenek laptop. No wygraliśmy, nawet nie strzeliłem. <coughs> O, ja sobie...
O, dostaliście granatem, bo... Oj.
Ja sobie właśnie granat kupię.
Ja, ja, ja sobie, ja sobie muszę to usunąć, to, to, to T. Lol. Bo mi to trochę przeszkadza czasami. Dostałem bana, jest.
A ja sobie...
Dobrze.
Ty bana dostałeś!
No, no to, to było tyle. Ja jestem Mafia.
Ja, Sir Ananas, żegnamy się z wami.
Nara.